Zostałem zaproszony do Biblioteki Gierałtowice w ramach ogólnopolskiej kampanii Tata też czyta i chciałbym w paru słowach refleksji powiedzieć, jak to u mnie z tym czytaniem wygląda. Czytam ja, odkąd pamiętam, od dzieciństwa praktycznie. No nie, wychowałem się w czasach, gdy nie było jeszcze telefonów, komputery nie były aż tak popularne. W każdym razie ja miałem dopiero w późniejszym okresie, więc książka była dla mnie taką odskocznią od rzeczywistości, jakąś taką ucieczką w świat marzeń. Rozwijała moją wyobraźnię, także uwielbiałem czytać nie tylko lektury, czyli to, co trzeba, ale też książki, do których wracam z chęcią i po latach. Jedną z takich książek jest książka Astrid Lindgren, Dzieci z Bullerbyn. Przeczytałem ją w dzieciństwie bodajże z 20 razy, jeżeli nie więcej. I teraz po latach, jako 40-latek, czytam ją dzieciom. Zacząłem od najstarszego syna, później córka. W zasadzie miała ją jako lekturę, ale czytałem też ją dla czystej przyjemności z nią. Mam nadzieję, że dwójka młodszych, które mi zostały, jeszcze nie chodzą do szkoły, do przedszkola dopiero zaczynają, też będą chętnie ze mną tą książkę czytać. W szkole średniej, pod koniec szkoły średniej, pod koniec liceum, przepraszam, odkryłem cudowną dla mnie serię książek Giovanniego Guareschiego Don Camillo. Jest bodajże 10 czy 11 części, teraz już dokładnie nie pamiętam. Jest to książka, która niesamowicie mnie urzekła, uśmiałem się jak nigdy przy niej. I zacząłem ją czytać, nie znając jeszcze świetnej adaptacji filmowej z Fernandelem, znakomitym komikiem francuskim. Gorąco polecam wszystkim tą serię. To taki powrót do czasów, których ja akurat nie znam, bo to są lata powojenne i walka proboszcza z komunistą, także to też ma swoje smaczki. Polecam, naprawdę warto. Kolejna książka, w której się zakochałem i to dość późno, bo też w szkole średniej Znachor. A zakochałem się dzięki znakomitej adaptacji filmowej z nieodżałowanym Jerzym Bińczyckim. I to jest książka, do której wracam przynajmniej raz na 2 lata. Ta część plus kolejna, czyli Profesor Wilczur, to też dla mnie taki kanon, że tak powiem, do czytania. Jest jeszcze Imię Róży Umberto Eco. Książki tej akurat nie przyniosłem, bo jej nie posiadam w swoim zbiorze. I Kariera Nikodema Dyzmy Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Każdy ma swoje książki ulubione. Ja akurat mam takie, ktoś może polecać inne. W każdym razie Dzieci z Bullerbyn i te późniejsze książki, które wymieniłem, mogę polecić z całą stanowczością. I zachęcam tatusiów, nie wstydźcie się czytać. Naprawdę w dzisiejszych czasach nie czytamy nawet prasy, bo wszystko jest w internecie i sobie tak trochę strzelamy w kolano, bo potem dzieci poproszą nas o czytanie Dzieci poproszą nas o to, żeby im coś do snu, czy tak po prostu jest w ramach jakiejś ogólnopolskiej akcji, no i będziemy spaleni.